Cześć, tu Łukasz z Kakto Lukwot w Gorlicach. Wiele osób pyta mnie, jak Facebook pomaga mi prowadzić biznes. Trudno to wyjaśnić na szybko, dlatego nagrywam dla Was ten filmik. Pogadajmy o tym, jak Facebook wpływa na sprzedaż. Po pierwsze, mój Facebook. Na początek o tym, co to profil sklepu, co się liczy, o tym, dlaczego warto być w social mediach, co się klika, czyli co najlepiej działa na odbiorców, jak tworzyć dobre posty. Na koniec trochę podpowiedzi, technikaliów i przykładów. Strona sklepu na Facebooku jest dla mnie bardzo dobrym rozwiązaniem z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to praktycznie darmowy produkt, narzędzie do promowania własnego biznesu. Po drugie, możliwość sprzedaży po bardzo obniżonych kosztach. Nie potrzebujemy wynająć, wynajmowania żadnej zewnętrznej firmy, która stworzy nam stronę internetową, stworzy nam sklep internetowy. Nie potrzebujemy bazy tworzenia produktów, możemy to zrobić w własnym zakresie. Wszystko to oczywiście możemy zrobić sami, za chwileczkę pokażę Wam jak. Tak wygląda podstawowy widok przy zakładaniu strony. W dalszych etapach wypełniamy dodatkowe dane, zdjęcia, adres i inne informacje, które chcemy przekazać swoim klientom. Wszystkie dane można dowolnie zmieniać w każdym momencie. Niektóre wymagają weryfikacji, więc nie przejmujcie się, jeżeli czegoś na początku nie wypełnicie lub pomylicie się, zawsze możecie w każdej chwili zmienić. Tak na przykład wygląda strona główna mojej firmy Lukwot Kakto w Gorlicach. Tutaj widzicie awatar, zdjęcie w tle, dane sklepu, takie jak adres, telefon, o tym kiedy i w, w których dniach i w których godzinach otwarty jest mój salon, miejsce na wysyłanie wiadomości oraz posty mojej firmy. A tak wygląda to od środka. Tutaj możemy wymieniać zdjęcia, awatar i zdjęcia w tle. Tutaj przechodzimy do skrzynki komunikatora, gdzie będą wpadać wiadomości od naszych klientów. Możecie tam także ustawić wiadomości powitalne, które będą się automatycznie wysyłać, jeżeli nie będziecie mieli czasu na obsługę skrzynki. Panel do wstawiania postów. I teraz krótkie podsumowanie. Facebook to bardzo duże narzędzie, ale każdy może korzystać z tych opcji, które mu pasują. Facebook idealnie nadaje się do promowania lokalnych sklepów. Dzięki stronie firmowej o Kakto Lukwot dowiedziało się dużo więcej osób z Gorlic i okolic. Klienci później odwiedzają nasz salon lub zamawiają towary z odbiorem osobistym.
W social mediach możemy zmniejszyć dystans z potencjalnym klientem. Porozmawiać, poznać jego potrzeby i obawy. Dokładnie tak jak w sklepie. Takie rozmowy warto prowadzić jednak w wiadomościach prywatnych na profilu. W postach pokazuję głównie ofertę sklepu i aktualne promocje. Czasami wrzucam też coś luźniejszego, na specjalne okazje, święta lub po prostu kiedy uważam, że to pasuje. To podbija sprzedaż i ściąga do sklepu więcej ludzi. Posty mogą też zachęcać do wysyłania do Was wiadomości, a nawet bezpośrednio do odwiedzin w sklepie. Mogą pokazywać mapkę. Po kliknięciu w tą mapkę, która znajduje się też na stronie głównej Waszej firmy, można od razu wyszukać trasę do sklepu i otworzyć ją w Google Maps. Ogólnie rzecz biorąc, działania na Facebooku mają po pierwsze zwrócić uwagę człowieka, następnie zainteresować go, a potem skłonić do działania. Działaniem jest tutaj właśnie przyjście do naszego sklepu, wysyłanie zapytania lub odbiór zamówienia internetowego w lokalnym punkcie. Chwila przerwy, zaraz wracamy. Podobno codziennie każdy z nas przewija dziewięćdziesiąt jeden metrów informacji w internecie. Czy wiecie, że to tyle, ile ma wysokość Statua Wolności? Post to kilka centymetrów i ułamek sekundy, by wyrwać kogoś z transu przewijania kolejnych treści. Twoja publikacja jest dla niego kolejnym nudnym postem, jednym z setek, które codziennie ogląda. Pamiętaj, że jeśli nie zatrzymasz uwagi obrazem czy filmem, nikt nie zapamięta o Twoim sklepie, a tym bardziej nie odwiedzi go. Użytkownicy rzadko wchodzą na stronę sklepu, dlatego warto tworzyć dobre posty, by były czytelne, a najważniejsze to to, by były zapamiętane. Najważniejsze jest więc zbudowanie pozytywnych skojarzeń ze sklepem. By to osiągnąć, musimy przejść przez trzy kroki, o których wspomniałem wcześniej. Zatrzymaj uwagę, przekaż informację, wywołaj akcję. Co może nam w tym pomóc? Spójrzcie na przykładowy post Kakto i Kakto Lukwot. Czy przykułby Waszą uwagę podczas przeglądania Facebooka?
Odpowiedni format, kolor, wyróżniający się spójny branding, czyli logo, elementy graficzne, interesujące zdjęcie, ciekawe, krótkie informacje. To jest to, co przykuwa największą uwagę. Godziny publikacji warto dostosować do klientów i testować różne rozwiązania. Czasami warto rano, czasami wieczorem, a czasem po południu. Przecież wszyscy przeglądamy telefon w-, nawet w pracy. I znów czas na chwilkę przerwy, zaraz do Was wracamy. Przy tworzeniu posta na Facebooku musimy pamiętać o kilku rzeczach. Przede wszystkim pamiętajmy o klientach. Dobrze znacie swoich klientów, więc wiecie, jak do nich trafić. Ciągle obowiązuje schemat. Zatrzymaj uwagę, przekaż szybko i jasno informację oraz wywołaj pożądaną akcję. Najważniejsze formaty grafik to kwadrat i stories. Kwadrat dobrze wyświetlający się we wszystkich dostępnych miejscach na Facebooku.
Stories, zajmujący cały ekran smartfona, świetny do krótkich relacji. siedemdziesiąt procent wyświetleń pochodzi obecnie ze smartfonów. Zdjęcia i filmy na telefonie wyświetlają się na małym, pionowym ekranie. Dlatego zasady są inne niż w przypadku plakatów, potykaczy czy ulotek. Poziomy obrazek zajmie na nim dosłownie kilka centymetrów i wyświetli się jako nieestetyczny, wąski pasek. Dlatego dobrym rozwiązaniem jest postawienie na zdjęcia i filmy kwadratowe lub też pionowy format jak w Stories, czyli widocznych przez dwadzieścia cztery godziny relacjach na profilu. Szeroki kadr z mnóstwem detali będzie nieczytelny dla odbiorcy. Mocniejsze zbliżenie będzie zdecydowanie bardziej czytelne i przełoży się na większe zaangażowanie. Na grafice warto umieścić też hasło dopasowane do naszych klientów i akcji, jaką chcemy wykonać. Popatrzmy na dwa posty. Jeden dobry, drugi niekoniecznie. Na poście za dużo się dzieje. Jest mnóstwo tekstu. Nie bardzo wiadomo, o co chodzi. W tekście można było opisać zasady promocji lub podać chociaż adres sklepu. Przejdźmy do kwestii technicznych, czyli tego, jak dodawać i planować posty. Możemy wybrać, czy chcemy dodawać post z poziomu strony, czy Creator Studio, specjalnego, trochę bardziej rozbudowanego narzędzia. Podstawowy widok. Tu wpisujemy tekst. Nie warto przesadzać z jego długością. Jeżeli chcemy tam wstawić dłuższy tekst, rozdzielmy go na akapity. Warto też dodać emotki, czyli minki, ale również pamiętać o umiarze. Tutaj możemy wybrać zdjęcie lub film, który chcemy wstawić na stronę. Możemy też przeciągnąć grafikę na to pole. W Creator Studio możemy również dodawać posty, dodawać relacje czy stories, sprawdzać posty, które zaplanowaliśmy do publikacji. Po kliknięciu w opcję dodawania posta w Creator Studio możemy dodatkowo zaplanować posta. To bardzo przydatna opcja, dzięki temu możecie dodać kilka postów naraz, które opublikują się w określonych datach. Dziękujemy za obecność i wszystkie pytania. Jeśli nie odpowiedzieliśmy na wszystkie pytania zadane drogą mailową, w najbliższym czasie się odezwiemy. Jeśli już działacie na Facebooku i chcielibyście poszerzyć swoją wiedzę, koniecznie zgłoście się do drużyny Kakto. To grupa dla najbardziej zaangażowanych partnerów w sieci. Wymieniamy się tam doświadczeniami, spostrzeżeniami, dostajemy informacje o aktualnych promocjach i konkursach. Kolejna rzecz to materiały reklamowe. Jeżeli potrzebuję konkretnych grafik lub innego projektu, zgłaszam się do drużyny.